Kochani, jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem. Dwie osoby otrzymują dzisiaj wolność z powrotem na zawsze. Numer niewolniczy będzie zlikwidowany. Także cieszymy się bardzo. Pierwsza odzyskuje wolność Małgorzata, następny odzyskuje Pierre Nicolas. Samuel Pery są przy ekranie, gdzie oni likwidują ten numer niewolniczy, który się ukazuje tam, odcinają. Jezus przyjmie przez moje oczy, odbiera resztę danych tych osób. Czekamy na sygnał.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowi.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Małgorzata.
den Nachnamen
Nazwisko urodzenia i teraźniejsze.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia.
Dann den Kontinent, Land, Region und den Geburtsort.
Kontynent Europa. Kraj. Region. Miejsce urodzenia. Ok.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht und jetzt steht halt nur noch frei.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, zlikwidowany, odcięty na zawsze. Istota wolna, ukazał się napis. Gratulujemy wolności z powrotem. Szykują się do następnej osoby.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt.
Gotowe.
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona: Pierre Nicolas.
den Nachnamen, das Geburtsdatum.
Nazwisko. Data urodzenia.
Dann der Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa. Kraj. Region i miejsce urodzenia. Ok?
Okay, die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, zlikwidowany, odcięty na zawsze.
Jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis. Gratulujemy następnym istotom wolności, z powrotem już opuszczają y, bazę.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Pery, Samuel, jak zawsze to jest reguła. Pozdrowienia wysyłają Wam wszystkim. I Simone sprawdzana jest przez Rafaela.
Raphael sagt, das ist alles in Ordnung.
Rafael mówi, że wszystko w porządku.
Liebe Grüße noch von allen anderen.
Pozdrawiam Was serdecznie. Simone już będzie powracała. Zostańcie, kochani, zdrowi. Cieszymy się na każdego, kto przy, jest przywracany do wolności z powrotem. Zostańcie zdrowi. Namaste.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.